Chciałabym Państwu zaproponować kilka chwil z wynikami badań. Chapter Zero Poland i wyniki badań, które przeprowadziliśmy wspólnie z naszym partnerem, Fundacją Deloitte. Pierwsze w Polsce, gdzie staraliśmy się zbadać, jak przedstawiciele i przedstawicielki organów nadzorczych, czyli rad nadzorczych, podchodzą do kwestii klimatycznych. Oto kilka wyników. Po pierwsze, respondenci mają poczucie dobrej wiedzy o klimacie. 62% osób, które uczestniczyły w tym badaniu, tak odpowiedziały. Natomiast mamy już taką lukę wiedzową, ponieważ dla 32% ta wiedza jest dosyć ogólna, a 7% osób zasiadających w organach nadzorczych nadal tej wiedzy nie posiada. A co ciekawe, wiemy już, jakie trzy główne hasła powinny nam towarzyszyć, chcąc wprowadzić działanie edukacyjne do organizacji. To strategia, to monitorowanie oraz raportowanie rzeczy związanych z klimatem, czyli wskaźników klimatycznych, emisji. Są to słowa kluczowe, które zwłaszcza przedstawiciele biznesu powinni pamiętać, chcąc zaopiekować ten temat w swojej organizacji. Zmiany klimatu i ich obecność w problematyce i obecność tej problematyki w czasie posiedzeń rad nadzorczych. Tutaj warto zwrócić uwagę na to, co dzieje się po stronie żółtej. Niebieska strona to jest to, co napawa optymizmem, czyli pojawiające się tematy w czasie posiedzeń, to znaczy, że temat wchodzi na agendę przedstawicieli i przedstawicielek rad nadzorczych, ale nie jest to temat powszechny, czyli nadal wiele mamy do odrobienia. To są takie lekcje, być może podstawowe lekcje do tego, żeby usiąść i porozmawiać o klimacie w czasie najbliższego spotkania Rady Nadzorczej. Co więcej, kwestie klimatyczne nie są Radom Nadzorczym komunikowane. To oznacza, znów patrzymy na tę żółtą część naszych wykresów i mamy taką świadomość, że my jeszcze nie wiemy, na jakim etapie jesteśmy, w jakim momencie naszego życia organizacyjnego jesteśmy, myśląc o klimacie. Mamy tutaj wiele do nadrobienia. Są oczywiście organizacje, które już komunikują się ze swoimi radami nadzorczymi, wymieniają informacje, rady nadzorcze mają okazję zapoznać się z wynikami, chociażby poprzez raporty zintegrowane czy raporty pozafinansowe. Natomiast nie jest to powszechna praktyka.
No i myślę, że wykres, który pokazuje nam bardzo wiele też oczekiwań i potrzeb ze strony rad nadzorczych, a mianowicie to, że organy rad nadzorczych, osoby zasiadające w radach nadzorczych mają poczucie nieodpowiednich czy niewystarczających kompetencji, że nie daje się im tych kompetencji. To oznacza, że mamy oczekiwania, żeby wspólnie z zarządem zacząć stawiać ten temat na agendzie, nie tylko od strony wyznaczania wskaźników, ale też zastanawiania się, jak wspólnie możemy dochodzić do celów klimatycznych, jak wspólnie możemy wymyślać, projektować najbardziej skuteczne i efektywne strategie. I kolejna rzecz, jakie są potrzeby i oczekiwania. I czy z jednej strony mamy takie poczucie, że mówi się o klimacie bardzo dużo, ale czy my faktycznie po stronie konkretnych organizacji i organów nadzorczych już traktujemy kwestie klimatyczne jako ryzyko? Znów mamy zdania podzielone i część uważa, że tak, że jest to ryzyko, że będzie się tak działo, że to ryzyko stanie się dla nas istotne, natomiast część nadal uważa, że nie jest i nie będziemy się tego obawiać, nie będziemy się tym zajmować z perspektywy ryzyka w najbliższych latach. No i te ryzyka. Jakie ryzyka dostrzegamy? Dostrzegamy ryzyko związane między innymi z łańcuchami dostaw, czyli łańcuchy dostaw zaczynają odgrywać coraz większą rolę w naszych strategiach, naszych politykach, w planowaniu naszych celów, ale również mamy takie poczucie, że to ryzyko czyha na nas w wymiarze finansowym. A są też szanse i wśród szans mamy również to, co było przed momentem ryzykiem, jest a teraz przedstawione i widziane jako możliwość, czyli możliwość pozyskiwania chociażby nowych źródeł finansowania i tego, że my będziemy szli w takie inwestycje, które przyniosą nam zielone korzyści, oczywiście również korzyści ekonomiczne. I to, co też jest nowością, ale nie mamy jednoznacznego stanowiska jako osoby, które zasiadają w organach nadzorczych, to jest to, na ile wskaźniki klimatyczne są ważniejsze od wskaźników finansowych, a może są równie ważne. A ten wykres pokazuje, że mamy jeszcze ambiwalentny stosunek do wartości wskaźników. Z jednej strony wiemy, że te finansowe są dla nas kluczowe i wiemy dlaczego już od wielu lat, ale z drugiej strony zaczynają pojawiać się nam wskaźniki klimatyczne, tak, te wskaźniki, które jeszcze do niedawna nie były brane pod uwagę albo były jednym z kilkunastu, kilkudziesięciu wskaźników, na jakie zwracaliśmy uwagę w naszych raportach CSR-owych, w naszych raportach zrównoważonego rozwoju czy pozaekonomicznych. I priorytety. Priorytety są, myślę, że podobne do tego, co już Państwu pokazałam w kategorii działań edukacyjnych. To również strategia, to planowanie tej strategii, planowanie celów, to podejście, aktywne podejście do zarządzania ryzykiem, tak żebyśmy weszli na dobrą ścieżkę transformacji i nie chodzi tutaj tylko o transformację energetyczną, ale również transformację naszego sposobu myślenia, podejścia do prowadzenia biznesu, tak żeby ten biznes mógł trwać również w przyszłości. I ten raport nie byłby możliwy, gdyby nie rzesza osób. To z jednej strony nasz partner, Fundacja Deloitte, ale to również eksperci i ekspertki, którzy zdecydowali się, udzielili nam głosu i komentarza. Także zachęcam Państwa, raport będzie dostępny już jutro, będziecie mogli ściągnąć go ze strony Chapter Zero Poland. Zachęcam również do odwiedzenia tej strony. Osoby, które zasiadają w organach zarządczych i nadzorczych, zapraszam do dołączenia do nas, do dołączenia do inicjatywy. Pozostałych zachęcam do śledzenia tego, co dzieje się na naszych stronach. Staramy się Państwu dostarczać aktualnej wiedzy o tym, co w klimacie piszczy.